Cześć, z tej strony Typowy Informatyk i witam Was bardzo serdecznie w trybie Eliminator z gry Forza Horizon pięć. Zgodnie z tradycją na sam początek mam dla Was przygotowanego Hot Wheelsa. Dzisiaj chyba mój jeden z ulubionych, albo tak naprawdę ulubiony, jeżeli chodzi o wygląd Hot Wheels. On nazywa się tutaj, najpierw przeczytam, Custom osiemnaście Ford Mustang G T, czyli jest to Ford Mustang G T w takiej wersji do driftu. Można powiedzieć swojego rodzaju driftowóz. Ja Wam już tutaj pokazuję, jak on wygląda do kamerki. Mam nadzieję, że to widać. Bardzo mi się podoba z wyglądu ten Ford Mustang tutaj. Chyba mój ulubiony na ten moment Hot Wheels, zaraz obok Ferrari, które posiadam. Dobra, gra nam już tutaj się wyszukała, dlatego tyle na moment na temat Hot Wheelsa, tyle nam wystarczy. Może jakaś, jaka lokalizacja, gdzie jeszcze nie startowaliśmy? Ostatnio całkiem fajnie nam poszło na lotnisku, tylko nie mogę znaleźć tego lotniska szybko. Dobra, dostaliśmy losowe miejsce po raz pierwszy. Nie wiem, czy pojawi się tam, gdzie miałem kursor, bo nie zdążyłem kliknąć ani wybrać żadnego miejsca. Więc nawet nie wiem, czy to będzie losowe miejsce na mapie, czy tam, gdzie po prostu jako ostatnie miałem kursor na mapie. Chciałem poszukać lotniska, ale nie zdążyłem, bo pamiętam, że w jednym z poprzednich odcinków na lotnisku mieliśmy od razu drop chyba trzeciego poziomu, czy coś takiego. Dlatego chciałem jeszcze raz spróbować tą lokalizację, ale niestety nie zdążyłem i to jest chyba całkowicie losowe miejsce. Raz spojrzę jeszcze na mapę. A nie, to jest miejsce, w którym ostatnio miałem postawiony kursor. Ok, czyli w taki sposób to działa. Rozejrzyjmy się jak najszybciej tutaj po dropach, czy takowe się znajdują gdzieś w okolicy. Niestety nie widać żadnych. Mam coś tego pecha, nie wiem czy zauważyliście, ale mam takiego pecha, że na tych startowych lokalizacjach nie znajduję od razu dropa, nie? Zauważyliście to czy nie? Czy wy też macie podobnie, że od razu na początku ciężko wam jest znaleźć jakiegokolwiek dropa i długo, długo musicie jeździć, aby cokolwiek znaleźć? No niestety, tylko drugi poziom udało się znaleźć, ale tutaj drugi poziom mnie nie satysfakcjonuje za bardzo. Jest to Peugeot, a jak już mówię markę samochodu, to może wspomnę o tym, o jakiej marce samochodu właśnie chciałbym powiedzieć w dzisiejszym odcinku, bo przypominam, taka jest tradycja dla osób, które nie oglądają na bieżąco wszystkich odcinków po kolei. To w każdym z odcinków z gry Forza Horizon pięć staram się powiedzieć jakąś moją opinię na temat samochodu, marki samochodu, z którą mam doświadczenie. Dzisiaj wydaje mi się, że będzie dość ciekawa, aczkolwiek jednocześnie niszowa marka, ponieważ będzie to rower, którego sam osobiście posiadałem i nie chodzi tutaj o markę Range Rover, tylko dokładnie o markę Rover. Tak jak powiedziałem, samo Rover. To są dwie jak gdyby odrębne marki, mimo że ze sobą w jakiś tam sposób spokrewnione, nigdy w to nie wnikałem, to są to jednak odrębne marki. Trochę tutaj się pogubiłem, bo widziałem tego dropa, niestety zgubiłem go z oczu. Pojadę do tego po lewej w takim razie, chyba że to jest ten właśnie, na którego poluję. Ale troszkę się tutaj między tymi drzewami pogubiłem, muszę przyznać. Dobra, mamy tam jednego dropa, chociaż wydawało mi się, że są dwa. Niestety tutaj chyba przez tą rzekę nie przejadę. Nie, na pewno nie przejadę przez tą rzekę. Nawet statki sobie tutaj <laughs> pływają. Nie widziałem tego wcześniej, szczerze mówiąc. Więc potrzebowałbym jakiegoś mostu albo drogi, przez którą mógłbym tam przejechać. Niestety chyba muszę całe to jechać naokoło, żeby tam dojechać. Wydawało mi się, że był tutaj jeszcze jeden drop bliżej, do którego właśnie jechałem, ale jakoś zniknął mi on z pola widzenia. Kiedy mówiłem o tym rowerze, to troszkę się nie skupiłem i zniknął mi on. Wydawało mi się, że w tamtych okolicach powinien być. Jeszcze nie, no tam chyba nie ma sensu jechać po tamtego dropa, bo zanim ja objadę całą tą strefę, przepraszam, to jezioro, to wydaje mi się, że ta strefa może mnie dopaść. Nie wiem, czy jest sens ryzykować, ona się już zmniejsza. No ale chyba spróbuję jednak objechać. Jest sens, czy nie? Chyba nie ma sensu, bo ta strefa już jest całkiem blisko. Nie, nie ma sensu po tamtego dropa moim zdaniem jechać. Pojedźmy zupełnie w drugą stronę. Tam widzę na moście jeszcze jeden drop by był, kiedy bym przejeżdżał. No szkoda, nie wiem. Nie wiem, czy po prostu bym zdążył objechać to jezioro, czy tam też rzekę, pojechać po tego dropa, zanim ta strefa by mnie tutaj dobiła, że tak powiem. Okej, zaczynać mówić już o rowerze, czy nie? Bo ani nie widzę żadnych graczy, co jest dość dziwne w tej lokalizacji, bo cały czas byłem w strefie. Ani nie widzę jakichś kolejnych dropów. No widzę tamtego dropa, ale to jest to, ten drop po drugiej stronie jeziora, więc tam już nie będę wracał. I chyba widzę tu coś jeszcze, czy mi się wydaje? Nie, chyba mi się wydawało. No gdzie są te wszystkie dropy? Nawet graczy tu nie widzę za bardzo. Okej, no to może zacznę mówić o tym rowerze, bo zupełnie nic tutaj się nie dzieje, ja zostaję cały czas z drugim levelem. No jak tak jak powiedziałem, z rowerem mam osobiste doświadczenie, ponieważ posiadałem samochód tej marki, a dokładnie posiadałem rower siedemdziesiąt pięć, bo chyba o tym jeszcze nie wspomniałem. I powiem tak naprawdę jedną zaletę i jedną wadę na temat tego samochodu, takie główne rzeczy, które rzucają mi się w oczy. Myślę, że zacznę od wady, będzie to chyba ciekawsze. No i niestety rower, myślę, że cała ta seria rower, bo o innych niż ja miałem styczność, czyli o innych modelach niż siedemdziesiąt pięć słyszałem podobne opinie, no to niestety te rowery są strasznie awaryjne. I to nie są mity, to nie jest tak, że ktoś tak mówi.
Tylko naprawdę powiedziałbym tak, jeżeli rower ci działa, to prędzej czy później coś zacznie się z nim dziać, bo ja miałem coś takiego, że też myślałem, że to są mity, wszyscy tak mówią, że się psuje. Mi pierwszy rok nic się nie działo, drugi rok nic się nie działo, co prawda bardzo mało jeździłem, bo średnio dziesięć tysięcy kilometrów rocznie, nawet troszeczkę mniej. No i tak jak mówię, pierwszy rok nic się nie działo, drugi rok nic się nie, da, nie działo. Też myślałem, że to są takie legendy, że rower się psuje. Może nie, że nic się nie działo, ale działy się takie rzeczy, można powiedzieć, związane z wnętrzem, które jest naprawdę, nie wiem z czego one jest zrobione, na co one jest klejone i tak dalej. Czy na ślinę, czy na co. Może wiadomo, tutaj wyolbrzymiam, ale trochę tak to wyglądało, bo mówiąc, że nic się z nim nie działo, mam na myśli, że działy się, ale takie awarie typu wnętrze, że jakiś mechanizm tam do wysuwania kubków nagle przestawał działać, już się nie wysuwał, podsufitka bardzo mocno się odklejała w momencie uchylania. Po prostu nie była to wada fizyczna, jakieś uszkodzenie fizyczne, tylko po prostu podczas uchylania szyb podsufitka z czasem się podwijała, szczególnie z tyłu, odklejała się bardzo mocno. No i takich wad we wnętrzu mógłbym wymieniać dużo, dużo więcej, gdzie to wnętrze się po prostu sypało. Więc to nie tak, że nic się z rowerem nie działo, tylko działy się po prostu takie rzeczy, które w jakiś tam sposób na klej, na coś było można naprawić albo wymienić niewielkim kosztem. Niestety po tych dwóch latach bez większych awarii silnika pojawił mi się problem bardzo znany w tym modelu, szczególnie siedemdziesiąt pięć, problem z wysprzęglikiem albo ogólnie ze sprzęgłem. Można powiedzieć, że do końca tego nie zdiagnozowałem, bo szybciej sprzedałem ten samochód, aby się go pozbyć. Nie starczyło mi po prostu siły, aby go naprawiać, bo jak usłyszałem, jakie są ceny naprawy tego samochodu, to mniej więcej taką samą cenę otrzymu-, otrzymałem za sprzedaż tego samochodu w stanie awaryjnym, tak, w stanie uszkodzonym. Bo może gdybym naprawił, to pewnie nawet by mi się te koszty naprawy nie zwróciły, nie? Więc na tym samochodzie bardzo dużo straciłem, oczywiście bardzo dużo jak na młodą osobę, bo ja go kupiłem w jakoś wieku dziewiętnastu dwudziestu lat jako mój pierwszy samochód i jak na tamten wiek oczywiście dużo straciłem, bo dla mnie to były wtedy duże pieniądze, bo tak myślę, że tutaj nie ma co ukrywać, żeby tutaj każdy był świadomy. Kupiłem go za sześć albo siedem tysięcy złotych. Dość dużo, ale to dlatego, że miał bardzo niski przebieg, bo ledwo ponad sto tysięcy, tam sto tysięcy z groszem, chyba sto cztery tysiące przebiegu miał dokładnie, czyli można powiedzieć znikomy jak na ten rok, chyba dwa tysiące czwarty albo piąty, jak czegoś nie mylę, coś w tym przedziale. No a sprzedałem go, no bo już wiecie za ile kupiłem, chyba siedem tysięcy to było, siedem tysięcy coś, a sprzedałem go za tysiąc osiemset, nie? Jako już uszkodzony, wiadomo.
I jeszcze w międzyczasie oczywiście na te, w te drobniejsze naprawy również coś włożyłem. To nie jest tak, że kompletnie nic przy nim nie robiłem i nic nie inwestowałem przez te dwa lata. Więc strata, jak widzicie, dość spora, no bo ile to jest? siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent wartości samochodu? Coś koło siedemdziesiąt procent chyba, nie? Szczególnie jak na młodą osobę, no to dało się to odczuć i od tego momentu po prostu postanowiłem, szukając już swój drugi samochód, że nie szukam samochodu po wyglądzie, bo ten Rover siedemdziesiąt pięć akurat bardzo mi się podobał i to muszę przyznać, to jest jedna, moim zdaniem, bo to jest osobista, moja subiektywna opinia, ten Rover siedemdziesiąt pięć jest naprawdę ładny jak na tamte lata, ale od tamtego momentu po sprzedaży tego samochodu postawiłem na samochód, który ma opinię w internecie, że jest mało awaryjny, że jest po prostu bezawaryjny i już zupełnie czymś innym się kierowałem przy wyborze drugiego samochodu, czyli można powiedzieć, że przy wyborze samochodu Rover siedemdziesiąt pięć kierowałem się głównie sercem, a przy kolejnym samochodzie kierowałem się już bardziej rozumem. Dobra, wyzwałem go, nie byłem pewien, czy on ma wyższy poziom ode mnie, czy też niższy. Troszkę zaryzykowałem, bo wydawało mi się, że to jest, nie wiem czemu, ale Audi A siedem, ewentualnie Mercedes A M G G T, ale nie, okazało się, że to jest czwarty poziom, więc szanse mamy minimalnie, no ja mam szanse minimalnie większe, teoretycznie mam wyższy poziom, no i takie zachowanie tutaj nie powinno mieć miejsca moim zdaniem, aczkolwiek sam pewnie bym zrobił podobnie, no ale było to dość chamskie zachowanie, muszę przyznać. Widzę, że on cały czas koło nas jedzie, mam nadzieję, że podobnych rzeczy nie będzie robił kolejny raz. Nie, na szczęście nie jedzie równo za nami, no ale nie było to zbyt miłe, na pewno mi troszeczkę utrudniło to tutaj wygraną, ale skupmy się i postarajmy ten pierwszy wyścig w tym odcinku wygrać. Ja o wadzie Rovera siedemdziesiąt pięć już powiedziałem, a o zalecie powiem za chwilę, jak tylko ten wyścig się skończy. Mam nadzieję moją wygraną. Aj, szkoda, że o to drzewo zahaczyłem, bo całkiem dobrze mi tutaj szło. Szybko na drogę, bo ja troszeczkę naokoło pojechałem. On jadąc prostą drogą dojedzie tam szybciej, chociaż będzie musiał jeszcze skręcić. No przeleciał prosto, nie wiem czemu tutaj na drogę nie chciał wjechać i skręcić, być może wtedy by wygrał, <laughs> ale poleciał do lasu i tym samym udało mi się wygrać, głównie dzięki tego je, tego, temu jednemu błędowi, który popełnił na koniec, bo już myślałem, że tutaj to przegram, ale jeszcze to specjalne utrudnienie przez tego innego gracza tam na początku, nie? To też spowodowało to, że moja przewaga była tutaj mniejsza. Myślę, że wtedy na luzie bym wygrał, gdyby nie ten wścibski gracz na początku. Dobra, myślę, że mogę szybko zacząć w takim razie o plusie samochodu Rover, ogólnie marki Rover. Ja oczywiście oceniam to przez pryzmat tego jednego samochodu, tego jednego modelu siedemdziesiąt pięć, z którym miałem styczność, bo z innymi modelami nie miałem styczności, ale chcę, żeby ta opinia była jak gdyby tak ogólnie, tak globalnie, żeby mogła dotyczyć ogólnie marki Rover. No i plusem największym, jaki miałem z tego samochodu Rover siedemdziesiąt pięć, to jest zdecydowanie, może to śmiesznie zabrzmi, nie śmiesznie, ale brak, zapomniałem tutaj słowa, bo przed chwilą mówiłem, że jest to wada, wnętrze to jest wada, mam tutaj na myśli wnętrze, a teraz właśnie powiem, że jego największym zaletą, moim zdaniem, jest właśnie wnętrze samochodu Rover siedemdziesiąt pięć, ale już tłumaczę, o co tutaj chodzi. Oczywiście nie, nie, że tutaj się pomyliłem czy coś, tylko jeżeli mówię o wnętrzu jako zalecie, to chodzi mi tylko i wyłącznie o jego... No i na chwilę tutaj się skupię na wyścigu. Niestety on ruszył w dobrą stronę i wydaje mi się, że to będzie przegrana, więc chyba za chwilę sobie dokończymy to, co miałem na myśli. Tak naprawdę mogłem wyzwać tego, którego widziałem jako pierwszego, czyli tego G T R-a Nissana. Aha, trzecie miejsce w ogóle a propos. A nawet nie było ostatecznego wyścigu. Zawsze, praktycznie zawsze tak mam, że do ostatecznego wyścigu startuje pięciu, sześciu, siedmiu nawet w porywach zawodników, nigdy mniej, nigdy mniej niż pięciu, a tutaj zajmuje trzecie miejsce, a nawet nie było ostatecznego wyścigu, było czterdziestu ośmiu, czyli prawie full, ale tutaj się zdziwiłem, bo muszę powiedzieć szczerze, że jak gram i gadam, to tak nie zwracam uwagi na to, ile tych graczy zostało i nie patrzyłem, więc mamy trzecie miejsce, najlepsze do tej pory, nawet bez wyścigu ostatecznego, śmiesznie, ale od razu uruchommy sobie kolejny, kolejną grę, bo to mnie jeszcze nie satysfakcjonuje, chociaż cały czas tutaj mówiłem o tym, żeby że chcę jakieś miejsce na podium, że chcę jakieś miejsce na podium, no i to tutaj się udało tak siłą rzeczy, ale nie o takim miejscu do końca tutaj mówiłem, bo chodziło mi o zajęcie trzeciego miejsca, ale poprzez ten ostateczny wyścig, taka wisienka na torcie można powiedzieć, a nie w taki sposób. No śmiesznie, śmiesznie, zaskoczyło mnie to, muszę tutaj przyznać w pewien sposób. A skoro kolejna gra nam się tutaj wyszukuje, to właśnie mogę skorzystać, myślę, z tej okazji i dokończyć ten wątek, co mam na myśli, że wnętrze samochodu Rover siedemdziesiąt pięć to jest jego największa zaleta, kiedy to wcześniej mówiłem, że to jest jego wada. Je- jeżeli chodzi o zaletę, to mam tylko i wyłącznie na myśli komfort, jakie, jaki prezentuje wnętrze Roveru siedemdziesiąt pięć. I tutaj nie chodzi o samo wnętrze, tylko ogólnie jak ten samochód też jest zbudowany, bo na ten komfort też tutaj wpływa zawieszenie tego samochodu, które jest moim zdaniem bardzo wygodne, bardzo miękkie w tym modelu, który ja posiadałem. Ogólnie jak gdyby cała charakterystyka samochodu jest taka, że w tym wnętrzu czujemy się, dużo ludzi to porównuje, to nie jest moje porównanie, to wyczytałem na internecie, porównuje to do takiego starego domu. Starego mam na myśli, że takiego domu, którego kojarzycie, że było dużo drewna, tak, może u waszych rodziców, może u waszych dziadków, takiego starszego, przytulnego wnętrza, gdzie są kanapy, tak, mój rower siedemdziesiąt pięć posiadał kanapy welurowe, tak, siedzenia wszystkie welurowe, więc można się tak poczuć jak w domku, jak przy kominku niektórzy to porównywali, bo tam elementy drewna, co prawda plastikowego się znajdowały, tak, czyli stylizowanego na drewno, plastiku stylizowanego na drewno, no jest tak po prostu przytulnie i całości tego przytulnego wnętrza dopełnia fakt, że to auto jest bardzo komfortowe ze względu na swoją specyfikę i zawieszenia, tego jak się prowadzi. Dobra, udało mi się go zgarnąć. Myślałem, że był przede mną, bo tak naprawdę wydawało mi się, że był przede mną, ale miałem tutaj dużo szczęścia i oczywiście od razu go wyzywamy. Pierwszy versus trzeci wydaje mi się, że powinno być w miarę prosto, ale nie ma co lekceważyć tutaj oczywiście naszych przeciwników. Okej, jestem za nim, ale myślę, że za chwilę powinno się to zmienić. Gdzieś go tutaj musimy wyprzedzić. Dobra, jedziemy na skróty. Nie wiem, czy będzie się opłacało aż tak ryzykować, ale zaryzykujmy. On jedzie bardziej drogą z tego, co widzę. Ja też widzę, że ta droga jest dość mocno naokoło, więc wydaje mi się, że moja wersja tutaj wyjdzie lepiej. Jechania na skróty. Dobra, w miarę tutaj widzę drogę przez drzewa. Już myślałem, że metę widzę, że jest blisko, ale to nie, ona tam w oddali gdzieś majaczy dopiero. Dobra, pojedźmy tu wyjątkowo przez most, bo przez tą rzeką to ja nigdy nie wiem, czy ja mogę przejechać, czy nie. No i trafiliśmy na bardzo słabego gracza, bo postanowił nam się tutaj poddać i nawet nie walczyć do końca. Bardzo nie szanuję takiego zachowania, ale przynajmniej szybciej dostajemy naszą nagrodę, jaką jest, jest Subaru i możemy szukać kolejnych ofiar, ewentualnie lepszych dropów. Dobra, ta gra zapowiada się całkiem fajnie, no bo czwarty poziom, a graczy jest jeszcze czterdziestu pięciu, więc sam początek gry. Ktoś tam zgarnął dropa, widziałem przede mną. Może zahaczmy o ten most, może akurat będzie coś fajnego na tym moście. Dobra. Więc jeżeli chodzi o podsumowanie marki Rover, myślę, że wszystko, co miałem do powiedzenia, to już powiedziałem. Okej, oni się chyba wyzwali, bo chciałem ich wyzwać przed chwilą. No i właśnie <laughs> zrobiłem to, o co wyzywałem wcześniej innego gracza, który zrobił mi podobną <laughs> rzecz. Ale można powiedzieć trochę, że on tak trochę sam we mnie wjechał, nie? Bo ja tak postanowiłem, że dobra, wyzwali się, to ja tutaj nawrócę. Nie chcę jechać w tamtą stronę, a on tak trochę sam we mnie wjechał, zamiast mnie ominąć. No dobra, nie będę się tutaj usprawiedliwiał, było to celowe <laughs> z mojej strony.
O, widzę, że ktoś jedzie, kto nie jest wyzwany, kto nie jest w wyścigu, ale on ma lepszy samochód ode mnie. Nie, mamy ten sam poziom. To Mitsubishi też ma czwarty poziom i chyba wyścig będzie drugą stronę, bo wcześniej się przecież na mapie rozglądałem. Szkoda, że wcześniej tu nie zawróciłem w prawo, wystarczyło pomyśleć. Wcześniej patrzyłem, gdzie jest strefa i mogłem się tego spodziewać, że będzie po prawej stronie. Troszkę za późno tutaj skręciłem w tym kierunku. On jechał w zupełnie innym kierunku, ale nie wiem, jakim cudem ma szybszy ten samochód z tego, co widzę po minimapie. Już jest równo ze mną, już się wyrównał, albo nawet jest przede mną. Nie pamiętam, żeby to Mitsubishi było jakoś znacznie szybsze od tego Subaru, ale miałem teraz szczęście, że ten płotek się był rozbijalny, dało się go rozbić. Ale on cały czas jest przede mną, nie wiem, jak on to robi. Czy jedzie lepszą drogą, czy o co tu chodzi? No przecież to są te same poziomy. Powinniśmy tak naprawdę walczyć na umiejętności, a nie na prędkość samochodu, którym się poruszamy. Będzie mi strasznie przykro, jeżeli przegram przez tą jego taką przewagę prędkości, która jest tutaj odczuwalna. A i myślę, że wpadł w ten domek, bo jechał po lewej stronie, ale niestety nie. Bardzo dobrze mu tu idzie, go teraz wybiło, ale on ma szczęście, no tak go wybiło. Ja już dawno bym był na dachu. Dojadę pierwszy, dojadę. Dojechałem <laughs> pierwszy, ale jakim cudem? Mam nadzieję, że mi zaliczyło to jako zwycięstwo. Tak! My praktycznie równo wjechaliśmy na tą metę. Było widać, że on minimalnie za mną, ale już, już się bałem, że zaliczy mu wygraną, a nie mi. No najbliższa walka jak na razie do tej pory. Widzę, że tutaj drop się w międzyczasie pojawił, ale na tym dropie nawet nie ma napisu, więc nie da się go zebrać. Dajcie mi znać, bo jeszcze nikt mi tego nie wyjaśnił, czy to jest błąd, czy ten błąd jest zgłaszany do twórców, czy ja coś tutaj źle rozumiem, że, że te dropy, tych dropów nie da się zebrać. Czy wtedy, kiedy samochód ma niższy poziom niż mój samochód, to ten drop znika, ale to chyba byłoby bez sensu w takim razie. Nie wiem. Ale często trafiamy właśnie na tą przypadłość, że tak powiem. Wyzywamy go, wyzywamy. Mamy, chyba mam troszkę wyższy poziom. A nie, mamy te same. Myślałem, że mam trochę wyższy poziom, on był tutaj rozpędzony niestety. Myślałem, że się z kimś zderzył, bo był jakiś taki lag, ale to nie, to ten inny gracz, który nie jest w wyścigu, chyba tam wypadł, ale i tak jest za mną, okej, czyli coś mu tutaj nie poszło. Możliwe, że mam troszkę szybszy samochód, bo ten Volvo, jeżeli czegoś nie mylę, nie jestem pewien, czy on ma Volvo, to te Volvo nie jest aż takie szybkie. Dobra, więc powinno nam się udać tutaj wygrać, tylko nie popełnić jakiegoś błędu. O nie, nie mogę jechać przez te piramidy, bo przez nie nie przejadę, a jadę prosto na nie. Powinienem je tutaj jakoś ominąć. To będzie duże ryzyko jechać prosto na nie. To będzie bardzo duże ryzyko.
I jeszcze rozbiłem się o drzewo. Jeszcze zanim dojechałem do tych piramid. O nie, to nie wróży tutaj dobrze. Kolejne drzewo zaliczone. Aj, no czemu ja popełniłem taki błąd? Dało się tutaj przejechać i on tutaj przejechał. Mogłem jechać prosto na te piramidy. No szkoda. No chyba raczej ze mną wygra tym razem. Szkoda, początek był dobry. Ale tu na koniec jeszcze przez te drzewa kompletnie źle pojechałem. No dobra, ten odcinek chyba skończę na tych dwóch wyścigach. Wcześniej mieliśmy trzecie miejsce, czyli naprawdę dobre jak na nasze wyniki. Teraz dwudzieste trzecie, czyli troszkę gorzej, ale myślę, że na tym zostaniemy. Jeżeli Wam się podoba ta seria z gry Eliminator, to ja Was zachęcam do subskrypcji mojego kanału i do usłyszenia już wkrótce w kolejnych odcinkach z gry Forza Horizon pięć, tryb Eliminator na moim kanale. Cześć i do usłyszenia.